Nie ma co gadać, ale te chodniczki to tutaj ktoś pięknie wypolerował. Albo turyści tak polerują swoimi stopami chodząc tutaj. Tylko szukamy miejsca, gdzie nas aż tak bardzo nie ogolą, ale wygląda na to, że chyba nas ogolą. Cześć, z tej strony Paweł.
I Patryk.
Dzisiaj jesteśmy w mieście starszym niż Rzym, w mieście, które w dwa tysiące szesnastym roku dostało nagrodę za najlepsze miasto Europy, a to miasto to Zadar. Dzisiaj pokażemy Wam pomysł na jednodniowe zwiedzanie tego miejsca. Zadar to chorwackie miasto położone w Dalmacji nad Morzem Adriatyckim. Jest to centrum kulturowe oraz gospodarcze północnej Dalmacji, a także piąte co do wielkości miasto Chorwacji. Zadar liczy około siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców, a jego historia sięga czwartego wieku przed naszą erą. Będąc pod panowaniem rzymskim, miasto zostało umocnione i otoczone murami obronnymi z basztami. W potężnych murach zrobiono trzy bramy, a w centrum Zadaru wzniesiono świątynie, bazyliki, amfiteatr, wytyczono forum i poprowadzono akwedukt. Jeśli wypoczywacie tak jak my na wyspie Pag, to naprawdę grzechem by było do Zadaru nie zajrzeć. My się skupimy na takim jednodniowym wypadzie na zadarską starówkę, bo tam naprawdę jest co podziwiać. Najpierw musieliśmy znaleźć miejsce parkingowe, co wcale nie jest łatwe. Parkingi są bardzo zatłoczone. Stanęliśmy gdzieś przy ta-, na takim parkingu przy drodze. dziesięć kuna jedna godzina w sezonie kosztuje. Od początku czerwca do końca sierpnia.
I know where you've been. I've tasted all your sin. It doesn't make a difference to me.
You came into my life, we've crossed the other side.
Na starówkę prowadzi brama miejska Kopnena Vrata. Ona jest tam za mną, ale ja chciałem wam pokazać, że tutaj przy tej bramie jest taka mała przystań, taki mały porcik, gdzie śmiało można sobie wynająć łódź i popłynąć w morze. Kopnena Vrata, czyli brama lądowa, wybudowana przez Wenecjan w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim roku i niegdyś była to główna brama wejściowa do miasta.
This ancient flame that won't burn out. I say your name, I scream out loud, I call on the rain, 'cause I'm in a drought. You are still my king, I'm holding out.
Jak wejdziecie główną bramą lądową, zaraz za nią są takie schodki po prawej stronie do góry. Polecam tam wejść. Wtedy wyjdziecie na plac Pięciu Studni, wybudowany w tysiąc pięćset siedemdziesiątym czwartym roku na miejscu dawnej fosy. Ciekawostką jest to, że woda pitna była stąd pobierana jeszcze do połowy dziewiętnastego wieku.
Have you forgotten? I know where you've been. I've tasted all.
Zaraz przy placu Pięciu Studni znajdziemy ukojenie w cieniu, jaki dają drzewa pierwszego parku miejskiego w Zadarze. Park Królowej Jeleny został założony przez gubernatora Franza Ludwika von Weldena na terenie wojskowych fortyfikacji. Stąd możemy rzucić okiem na Stare Miasto, Nowe Miasto i wydaje się to być dobre miejsce na oglądanie zachodu słońca. Nieco powyżej placu Pięciu Studni znajduje się bardzo malowniczy park, gdzie w pięknych okolicznościach przyrody znajdziecie malutkie knajpki i cukiernie. Jest także tutaj takie wejście na górkę, to jest najwyższy punkt tego, tego parku i stąd macie ładny widok na miasto. Czy w sumie ładny jak ładny, widać po prostu bloki z jednej strony i stare miasto z drugiej. Opuszczając zacieniony park, kierujemy się prosto na plac Petara Żoranica. To wyjątkowe miejsce, gdzie doskonale poczujecie śródziemnomorską atmosferę, jest historycznym centrum Zadaru. Mieści się tutaj kilka bardzo ważnych artefaktów archeologicznych, między innymi brama miejska z czasów Imperium Rzymskiego, pozostałości średniowiecznej bramy i murów obronnych. Wszystko to możemy zobaczyć, zaglądając półtora metra w dół przez przeszkloną podłogę.
Wychodząc bardziej na powierzchnię, naszą uwagę przykuje rzymska kolumna oraz kamienny sarkofag, który zawiera cztery szkielety. Inskrypcja, która się na nim zachowała, należy do miejscowego mnicha i jest datowana na siedemset pięćdziesiąty rok naszej ery. Na tym samym placu znajdziecie kościół świętego Szymona, o którym pierwsze wzmianki pochodzą z dwunastego wieku. Jednak fasada, jaką widzimy teraz, została ukończona na początku siedemnastego wieku. Znajduje się w nim średniowieczny sarkofag wykonany z drewna cedrowego z relikwiami świętego Symeona, proroka, który rozpoznał Mesjasza w Dzieciątku Jezus. We wszystkich wąskich uliczkach łączących place Starego Miasta odbywają się próby zamachu na kieszeń turystów, ponieważ trzeba wspomnieć, że Zadar do tanich nie należy. Są tu wszelkiego rodzaju punkty gastronomiczne i handlowe. Gdzie znajdziecie lody, restauracje, cukiernie, są jakieś piekarnie, są różnego rodzaju sklepy z pamiątkami, z butami, z ciuchami. Także cały bazar, wszystko co trzeba i nie trzeba się tutaj znajdzie. W ten sposób dochodzimy do kolejnego placu. Jego charakterystycznym punktem jest budynek Straży Miejskiej z wieżą zegarową z tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Naprzeciwko niego znajduje się Gradzka Loża z tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego roku i tutaj odbywają się rozmaite wydarzenia kulturalne.
This ancient flame that won't burn out. I say your name, I scream out loud.
Ostatnim ważnym punktem na mapie Placu Ludowego jest ratusz z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku.
I'm holding.
Jeśli chodzi o zabytki w tym miejscu, to tak naprawdę jest jeden na drugim. Także gdzie nie odwrócisz głowy, to jakaś zabytkowa architektura, zabytkowa budowla, budowla, z którą związana jest jakaś historia. Także Stare Miasto to doskonały pomysł na taki jednodniowy wypad, jak tutaj wypoczywacie gdzieś nad morzem, to Zadar na jeden dzień koniecznie. A tak jak to widać wszędzie dookoła mnie sklepy, restauracje, Knajpy, jakieś bufety, konoby, czyli te ich tak zwane tawerny, czy gospody inaczej po polsku. Jest gdzie zostawić pieniądze, a pieniędzy zostawicie niemało, bo przykładowo pizza pięćdziesiąt kuna w Pagu, gdzie mieszkamy, a tutaj sto pięćdziesiąt. Także jest taka delikatna różnica.
Idąc dalej główną ulicą łączącą place, dochodzimy do Forum Romanum. To tam, gdzie widzicie tą wysoką wieżę. Forum powstało na polecenie pierwszego cesarza rzymskiego Oktawiana Augusta i stanowiło centrum życia publicznego. Teraz jest to największy zabytek z okresu rzymskiego i stanowi wizytówkę Zadaru. Kiedyś znajdowały się tu warsztaty rzemieślnicze i rzymskie sklepy, których fragmenty zachowały się do dzisiaj. Możemy podziwiać również fragmenty schodów, chodnika czy nieźle zachowanych kolumn.
Wszędzie na tym placu możecie zobaczyć fragmenty kolumn i fundamentów zabudowań rzymskich z pierwszego wieku przed naszą erą. Robi to wrażenie.
Wrażenie robi również bardzo dobrze zachowana kolumna koryncka, która w czasach średniowiecznych służyła jako pręgierz. Świadczą o tym pozostałości łańcuchów. Oprócz wyżej wymienionych atrakcji, na placu możemy zobaczyć sarkofag, kościół świętego Donata z dziewiątego wieku, który został wybudowany w dużej mierze z ruin pobliskiego Forum Romanum, ma specyficzny cylindryczny kształt i jest to największa przedromańska budowla w Chorwacji. Ta wysoka konstrukcja obok kościoła świętego Donata to dzwonnica katedry świętej Anastazji z dwunastego wieku. Można tam wejść i z góry popatrzeć na starówkę. We wnętrzu katedry znajduje się sarkofag z relikwiami świętej Anastazji oraz prace włoskiego malarza Vittore Carpaccio.
Idziemy z Patrykiem coś zjeść, co Patryk? Tylko szukamy miejsca, gdzie nas aż tak bardzo nie ogolą, ale wygląda na to, że chyba nas ogolą. <laughs> Porównanie cenowe z Pagiem, no wypada Zadar niekorzystnie, no ale jak mógłby wypaść? Tu jest po prostu drogo, jest mnóstwo turystów. Liczy się na to, że zostawią dużą kasę.
Nie ma co gadać, ale te chodniczki to tutaj ktoś pięknie wypolerował. Albo turyści tak polerują swoimi stopami chodząc tutaj. W planie mamy jeszcze przejście wybrzeżem. Tam są tak zwane morskie organy. Zobaczycie sobie, co to takiego. Jeszcze jakaś instalacja artystyczna pozdrowienia słońca. Też zobaczymy, co to jest. Zobaczymy port w Zadarze, także jeszcze parę rzeczy jest przed nami. Ale najpierw coś zjemy, napijemy się, żeby nabrać energii. No i pójdziemy dalej.
Jest fajne.
Jaka pizza?
Fajne i ma takie posypki, może być.
Dalej poszliśmy wzdłuż zadarskiej promenady, którą wyróżnia spośród znanych mi promenad to, że nie ma tu napchanych jeden na drugim punktów handlowo-gastronomicznych. Spaceruje się więc całkiem przyjemnie, mimo wielu turystów wokół. Co charakterystyczne, to nie ma tu też typowej plaży, a ludzie kąpią się wskakując do wody bezpośrednio z chodnika, czy opalają się nie potrzebując do tego nawet fragmentu piasku czy kamieni. W miejscu, gdzie zaglądają ci turyści, czyli pod schodami promenady, znajdują się morskie organy. Są to rury z gwizdkami, z których wydobywają się specyficzne dźwięki w momencie, kiedy fala wtłacza do rur wodę. Brzmią one mniej więcej tak. Te organy grają tu od dwa tysiące piątego roku, a my już jesteśmy przy kolejnej zadarskiej atrakcji. Instalacja, którą widzicie na chodniku, to tak zwane pozdrowienie słońca. Składa się ona ze szklanych płyt solarnych, które w ciągu dnia ładują się energią słoneczną, by po zachodzie emitować kolorowe światła. Podobno z tego miejsca można obserwować najpiękniejsze zachody słońca w całej Chorwacji. Nie wiem, nie sprawdziłem.
Gdy już pozdrowimy słońce, proponuję wybrać się na spacer wzdłuż portu. Zobaczymy tu nie tylko jachty i łodzie wszelkiego rodzaju, ale też tradycyjne zadarskie barkajoli, czyli przeprawę łodzią wiosłową na drugi brzeg portu. Ta tradycja sięga czternastego wieku i to takie weneckie gondole po chorwacku.
Weszliśmy przez bramę lądową, a teraz szukamy bramy morskiej, drugiej bramy zabytkowej, piętnastowiecznej. Zaraz gdzieś tu powinna być według mapy. A teraz przechodzimy przez Zadarski Plac Targowy, ale godzina osiemnasta dziesięć i nikogo nie ma. Wszystko się pozwijało. Za mną druga z bram miejskich w Zadarze, brama morska, wybudowana przez Wenecjan w tysiąc pięćset sześćdziesiątym, czyli jest ona młodsza od tej bramy lądowej, a wygląda tak, jak tutaj widzicie.
Oprócz bramy morskiej duże wrażenie robi sąsiadujący z nią budynek, na którego elewacji nadal możemy zobaczyć dziury po kulach, co przypomina nam o nie tak dawnej tragicznej historii tego regionu.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o Zadar. Każdemu polecam przyjechać do tego miasta. Musicie je zobaczyć, podziwiać tutejsze zabytki, stare miasto. Tak jak dzisiaj widzieliście, my wam pokazaliśmy tylko stare miasto i to zajmie praktycznie całe jedno popołudnie. Także jak będziecie w Chorwacji, będziecie tutaj w północnej Dalmacji, zajrzyjcie koniecznie do Zadaru. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!